Witajcie, mamy tutaj rację żywnościową amerykańską stworzoną dla wyznawców judaizmu, jakby to powiedzieć Izraelczyków też, czyli jest to koszerna racja. Co tutaj mamy? Na pierwszy rzut oka mamy jalapeno curry beef, czyli jakby to powiedzieć wołowinka, tak? Wieprzowinka.
Wołowinka.
Wołowinka, no to co mnie tu myli żołnierz w tle. Zobaczmy, co tu mamy w dodatkach. W dodatkach mamy łyżeczkę. Co to jest? Hot chocolate w proteinach. Bardzo dużo proteinek. Chusteczki, 10 kusów. Przepraszam Was, za długo w Czechach siedziałem. Sztuk. Barbecue chickpeas. To musi być dobre. To otworzymy na pewno, bo tutaj widzę, że pasożytom się oczy pozapalały. Dry roasted salted peanuts, czyli orzeszki. Tu będzie coś na wzór jakiegoś cake'a. Vegan lemon cookie, o Boże, dobra, jakoś damy radę, wybaczcie <clears throat> moje podejście do tematu, ale ja to ja. Podgrzewacz bezpłomienny, iced tea, sugar free, jakiś taki dziwny drink, pepper, tu jest co? Best wishes, to sobie zobaczcie. A tu jest co? Kosher MRE Meals. Ładnie opisane. Mamy zapałki. Jakby trzeba było coś rozpalić. <clears throat> Kolejna iced tea. Chusteczka nawilżana. I co? Sól. Wracamy do Was po przerwie. Otwieramy danie główne. Op. Pokażmy, jak to wygląda. Widać? Bo ja nie widzę, jak to wygląda jeszcze, bo tu są najazdy od kamerzystki. Łapiemy. Tak to wygląda. To jest koszerne. Trzymaj, <laughs> skosztuj.
Spróbujemy.
Nawet jest pikantne.
No jalapeno. Jalapeno.
Tu mamy takiego gościa z Meksyku. I cały czas nas opiernicza o nazwę jalapeno, czy jalapeno, czy inne peno. Teraz się biją o kadr. Kamerzystki twarz już widzieliście nieraz, więc żadna nowość.
Nie.
No jedzżeż, kobito.
Ej, dobry to.
No. I teraz łamiemy myckę. Nie, jak to się nazywa ten ich chleb?
Dobre pytanie.
Nie wiem.
Trzymaj. Maca.
Maca?
Tak, później mnie opierniczą, że nie ogarniam. Współpracować. I zbiórka w powietrzu i testujemy ciacho. Na pierwszy rzut zęba połamany, ale powiem wam, że jest to smaczne.
Twardy.
Kurde, jest naprawdę dobra.
Niezłe.
Jest bardzo dobra.
Coś mi to przypomina.
Kurde, to jest super.
No, dobre. Trochę jak smak babki tej takiej cytrynowej, co u nas się piecze.
Teraz ciecierzyca. Tak, tymi rękawiczkami później będziemy w rannych grzebać, ale to jest inna sprawa.
Spokojnie, mam jeszcze dwie pary.
Mamy zapasowe.
Bardzo dobre. No i orzeszka trzeba skosztować. No powiem wam, przyzwoita racja żywnościowa. Nie można powiedzieć, że się jadło gorsze, bo jest naprawdę dobra. Więc polecamy spróbować. Zapraszamy do nas na TikToka, tam mamy więcej medycyny. Na YouTube zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Pozdrawiamy Was serdecznie.